Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Michael. Mam zaszczyt zaprosić was do odcinka poświęconemu pięciu znanym streamerom przez One Trick Pony. Z okazji świąt swoją drogą chciałbym wam życzyć wesołych świąt, byście ten czas spędzili w towarzystwie bliskich i żebyście byli po prostu szczęśliwi. Życzę wam również szczęśliwego nowego roku, który już niedługo nastąpi, byście spełnili w nim największe marzenia, jak i pragnienia typu Challenger w LoLu.
Kochani, tradycyjnie kasy, chlania i ruchania, a nie jakiegoś pierdolenia o zdrowiu, szczęściu, pomyślności. Jak jest kasa, to jest pomyślność. Jak jest ruchanie, to jest zdrowie. A jak jest chlanie, to jest szczęście. Wesołych świąt.
Przechodzimy do odcinka i życzę miłego oglądania. Na miejscu numer pięć ląduje Saber na roli A D Carry. Saber jest to dosyć znany strzelec, lecz najbardziej przyciągnął on społeczność, jak i widzów na streamkach swoimi zagraniami na Caitlynce. Zawodnik ten nieraz zaskakiwał nas swoimi zagraniami na tej postaci na wydarzeniach typu Twitch Rivals, które pragnę dodać, że zwyciężył wraz z Yasuo, Pokimane, Trickiem dwa G i Boxboxem w składzie. Sam na tego zawodnika osobiście trafiłem podczas przeglądania shotów na znanych kanałach na YouTubie, typu Synapse czy H M Coconut, gdzie zauważyłem, że ten zawodnik podjął się próby wbicia Challengera na serwerze koreańskim, grając tylko i wyłącznie solo. Aktualnie wraz z nagrywaniem tego odcinka posiada on już rangę Mastera dwieście dwadzieścia cztery L P, a wszystkie rozgrywki transmituje na swoim kanale Twitch T V. Jeśli chodzi o maestrię na Caitlynce na jego main kontach, to jest to ponad osiemset tysięcy, lecz przeczuwam, że do miliona w zasadzie niedługo wbije w następnym sezonie. Przedostatnie miejsce od końca zajmuje piękna streamerka MissBaffy, która O T P-kuje Pyke'a. Jest to zawodniczka, która gra w LoLa od ponad siedmiu lat i aktualny sezon zakończyła w Diamencie trzy. Na pytanie, co mainowała przed Pyke'iem, odpowiedziała, że grała absolutnie większością postaci na supporcie, ale jej ulubieńcem okazywał się jednak Brand. Dowodem na tą odpowiedź jest bardzo wysoki poziom maestrii na Nami, który ujrzycie zaraz na zdjęciach w tle. Wracając, poza swoim kanałem na Twitchu MissBaffy prowadzi również inne media społecznościowe jak YouTube, Twitter, Discord, Instagram i wiele, wiele więcej. Jeśli chodzi o maestrię na jej main postaci, jaką jest teraz Pyke, MissBaffy przekroczyła już na nim ponad milion maestrii, co kwalifikuje ją do odcinka na miejscu numer cztery. A teraz brązowy medalista odcinka. Trzecie miejsce zajmuje znany O T P LeBlanki BobqinXD. Jest to jeden z zawodników, który ciągle utrzymuje się w topce serwera od dobrych kilku lat. Sam w sezonach pomiędzy trzecim a szóstym znajdował się w elicie top dziesięć serwera. Idealnym dowodem na to są osiągnięcia za zdobycie Challengera wiszące za nim na kamerce. Odnośnie jego samego jest on uważany przez wielu graczy jako jeden z najlepszych graczy tej postaci. Udowadniają to jego zagrania, które regularnie trafiają na kanały shotowe, jak i jego kanał na YouTubie. Jego kariera ze streamingiem jest tak naprawdę bardzo mała, ponieważ streamuje on dopiero ponad miesiąc, a już przyciągnął on do siebie sporą ilość widowni. Jeśli chodzi o jego maestrię na wszystkich kontach na Leblance, posiada on już łącznie milion trzysta tysięcy maestrii.
Prawie na szczycie góry, czyli na miejscu numer dwa, możemy zauważyć RezonGames i jego Heimerdingera. Jest to prawdopodobnie jeden z najlepszych zawodników na tej postaci. Jego ranga, maestria oraz ilość zagranych gier idealnie to pokazuje. Zacznijmy może najpierw od maestrii. Rezon na swoim głównym koncie posiada ponad cztery miliony dwieście tysięcy maestrii. Przypuszczam, że gracz ten zagrał już na swojej postaci ponad pięć tysięcy gier, przez co w zasadzie czuje się komfortowo i zna limity tej postaci na wylot. Jeśli chodzi o jego poziom i rangę, są one dosyć wysokie. Na serwerze europejskim E U West utrzymuje on się w rangach pomiędzy Diamentem dwa a Grandmasterem, tak zwanie ślizgając się pomiędzy nimi. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy gracz ten posiada jakieś smurfy, ponieważ go widzę, jak gra tylko i wyłącznie na tym koncie. A teraz zwycięzca odcinka, który zasłużył sobie na to miejsce w mocnym stopniu. Zwycięzcą odcinka w części dwudziestej trzeciej pięciu znanych streamerów przez One Trick Pony jest Ipav, który został O T P-kiem Teemo. I nie byłoby w tym nic dziwnego jak to, że posiada on już na nim ponad sześć milionów maestrii. Skupię się tutaj tylko i wyłącznie na maestrii tego zawodnika, bo jest naprawdę szokująca. Gracz ten, jak widzicie na zdjęciach, posiada on konta w dosyć wysokim progu elo, jednocześnie utrzymując bardzo dobry win rate, jak i K D A. Regularnie podejmuje on się challenge, jakimi są wbijanie tylko i wyłącznie Teemo Diamenta, czy nawet i Mastera. Odnośnie swojej osoby streamer ten nie mówi za wiele o sobie. Jedynie wiemy, że pochodzi on z willi Teemo i to w zasadzie tyle. Regularnie prowadzi on swoje transmisje na Twitchu, chociaż również w małym stopniu rozpoczął on swój kanał na YouTubie, gdzie nagrywa ciekawostki czy poradniki do swojego maina. Tym skromnym akcentem dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie tego materiału do końca. Mam oczywiście nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, newsami i innymi rzeczami. Oraz zapraszam na moje social media, gdzie informuję na bieżąco co i jak ze mną, jak i z odcinkami. Linki wszystkie macie w opisie. A ja sobie jeszcze pozwolę wam jeszcze raz powiedzieć wesołych świąt, moi drodzy, i szczęśliwego nowego roku. Na razie, widzimy się w kolejnych materiałach. Strzała!